Druga czterdzieści jeden. No udało się trafić w dziesiątkę. No są czary mary. Jakie? No dwa czterdzieści jeden, nie? Yy, liczba czterdzieści dwa to jest ulubiona, teraz coś się pokazało akurat. <clears throat> To jest, jak wiemy, Musk ma bzika na punkcie tej liczby. czterdzieści dwa. A już tłumaczyłem, o, <clears throat> na czym to polega. Jego zafascynowanie tą liczbą. Chodzi, że dwa czterdzieści jeden to inaczej jest rok dwa tysiące czterdziesty pierwszy. No właśnie. Chodzi o to, że wtedy będę miał dokładnie ile? osiemdziesiąt osiem lat. Czyli dwa razy czterdzieści cztery, nie? Czyli tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy plus czterdzieści cztery daje tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem i plus czterdzieści cztery daje dwa tysiące czterdzieści jeden, czyli drugi raz czterdzieści jeden, nie? dwa to inaczej jeden, jeden, czyli jedenaście czterdzieści jeden. A pamiętamy to czy nie? No klucz mistrza, no przecież kurwa mać. Możecie się skupić i posłuchać i zrozumieć, co ja mówię, zapamiętać? No bo inaczej ta nić się ciągle rwie i nic z tego nie wychodzi, no. A to wszystko jest precyzyjnie, znaczy, prawdę mówiąc, to, co wam prezentuję, to jest taka nić mm, splątana, czyli taka nie zwinięta na kłębku czy na szpuli, ale taka zagmatwana, poplątana. O, węzeł gordyjski właśnie. Yy, no bo ja wam tak przeskakuję z tematu na temat, to o tym powiem, to o tym, to o tamtym. Znaczy u mnie we łbie jest to wszystko połączone, tam pięknie, że tak powiem, mozaika jest ładnie połączona, ale ja wam tylko fragmenty rzucam, to tu, to to, to tamto i, i się gubicie, no bo macie w dupie to, co mówię. No właśnie, macie w dupie to, co mówię. Macie w dupie to, co mówię. Słynne macie w dupie. No to zobaczcie, nie? Tu jest serce, głowa, no i też dupa, nie? Widać, to jest dupa, nie? Możemy tak przekręcić, żeby było, że tu jest kibel na dole i sramy i tu, tu jest U F O, tak zwane sramy na U F O, nie? Albo siadamy na, na, na tym, na ćwieku. Albo na osie, nie? No właśnie.
No zdarzyło wam się siąść na osie? Albo na pszczole? Boli jak cholera, nie? No bo to wtedy jesteśmy kąsani. Tu dopiero wczoraj żeśmy latali, znaczy ja to tam spokojnie yy, odganiam te france, które się namnożyło ich jak królików. No i są tak bezczelne i takie natrętne, że nie daj Bóg coś słodkiego wypijesz czy zjesz, a ta ci się pcha do gęby i to próbujesz ją odgonić, to ona jeszcze ci zaczyna atakować, no. No szajba, kurwa, odbija wszystkim już widzę, no. Nawet tym głupim robalom, nie? No właśnie parę gniazd jest w okolicy, muszę je wziąć i co? No wykończyć, no bo przecież one wykończą nas, no. No nie idzie normalnie piwa wypić, bo ci się ładuje do tego, do butelki bez przerwy, no. A to ten... <clears throat> Było gorąco, namnożyło się kurestwa. Te france, że tak powiem. No w Niemczech za zabicie osy podobno tysiąc euro czy więcej kary jest, no. A ja tu całe stada wytępię i mam w dupie niemieckich pojebów, nie? Tak jak tą właśnie Niemrę, nie? No. No bo wiecie, ona sławna tu, to całe tu piszą, jaka ona, o, wyskoczyła, o, o, tamtego. A Zbynio o tym już dawno mówił, to no, kto tam jakiegoś tępego wieśniaka będzie tam słuchał, nie? Głupek wiejski, no. <laughs> Wiejski głupek. Właśnie tu mogę wam zaraz pokazać słupek, słu-, no słupek, słup przydrożny, nie? Gdzie kolejnych trzech debili. I to patrzcie, kurwa, też, jakieś mają szajbę, no, żółte, oto widzicie? Też żółty pojazd, nie? No, trzysta koni, silniczek. Wypożyczyli siedemnaście urodziny jednego debila. Ten dwóch tam dwadzieścia, dwadzieścia trzy chyba najstarszy, czy cztery. I gdzieś o trzeciej w nocy też zapierdalali, zapierdalali. No i na zakręcie z drogi powypadali, wyjebali w słup. No oczywiście trzy, znaczy jeden, drugi i trzeci trup, nie? Bo przy drodze stał słup. Jaki debil stawia przy drodze słupy? Kiedyś, kurwa, były drzewa, powycinali, no jest yy, w porządku, nie? To nastawiali teraz jebanych słupów, no. Banda przygłupów. <laughs> Gdzieś jak się ładnie rymuje. No bo i taka prawda, no. Jeżeli drogą jeździ coraz więcej samochodów i coraz silniejszych, coraz szybszych, no to jak, jak można przy drodze stawiać takie właśnie domy, jakieś murki?
kopać głębokie rowy, stawiać słupy, czy w ogóle jakieś te reklamy. No to tak robią kto? No przygłupy, przygłupy, no bo wiadomo, że prędzej czy później ten czy tamten wyleci z tej drogi. No i co? No, no. A tu słup, no to łup, no i trup, no. I tak to się kończy. No to jest takie, to jest takie, wiecie, oczywiste jak dwa dwa jest cztery, nie? Że przy drodze nie powinno być żadnych yy, no, poprzeczek właśnie. O, to wam mówiłem o, poprze o poprzecz, poprzeczce. No już chyba łatwo sobie wyobrazicie, nie? Czy domyślicie się, nie? Że samochód jedzie po drodze, która jest liną dzięki poprzeczce. Co jest tą poprzeczką? No ta przyczepność. Guma, jak wiemy, ma te, te wcięcia, to są właśnie takie poprzeczki, nie? Że to ona w ogóle jest szorstka, nie? Czyli jest cała guma, powierzchnia jest, jest szorstka, czyli jest poprzeczką, ale dodatkowo te rowki są jeszcze większą poprzeczką. I, i dzięki temu po tej linie się samochód wspina. No. Samochód się wspina po linie, którą jest droga, nie? No, no. No. Rozumiecie czy nie? No. To są po, te, te, ta szorstkość i, i, i te nacięcia na, na, na oponie, to są te dobre poprzeczki, które pozwalają się poruszać do przodu, nie? No ale są poprzeczki właśnie, tak jak mówię, mur, słup, drzewo, dom, rów, które są złymi poprzeczkami, nie? No bo każda rzecz ma plus i minus, nie? Czyli jest i dobra, i zła, nie? Nóż, to już wiadomo, każdy wie, o co chodzi, nie? Można kroić chleb, a można kogoś zabić, nie? Siekiera, nie? Można rąbać drewno, ale można rozwalić komuś łeb, czy zabić świnię tym obuchem, nie? Wbić palik, no to pozytyw akurat, nie? Ale walnąć kogoś w łeb, no to negatyw. No i to tak, jakąkolwiek rzecz weźmiecie na warsztat, że tak powiem, umysłowy, czyli do rozważenia, to znajdziecie tam plus i minus, nie? No po prostu, no nie ma innej opcji, no. No nie ma innej opcji. Bo co niby zabrania mm, y, użycia siekiery do zabijania, nie? No, no, co, no? No nic. No, oczywiście przepisy, wiecie, no nie, przepisy mówią, że nie wolno siekierą walić po łbie, czy tam po, po, po kogoś uderzać, nie? No, czy bić w okno, czy, czy rozwalać mury, no, no, no cokolwiek, nie? No, no nie, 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 nie. No ale to jest, wiecie, przepisy Raz, że wymyślili głupole dla głupoli, o tak bym to powiedział. W ogóle jakiekolwiek prawa, czyli cały ten, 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 to bagno sądowe, to jest taka, dla mnie to jest dziecinada, rozumiecie? Tak jak dzieci. Wyobraźcie sobie dzieci w piaskownicy i on mówi, o, to jest kopara, tu jest zamek, nie? To jest dokładnie to samo, tylko że to dorośli mówią, nie? O, tu jest prawo, artykuł, przepis, tam ustawa, paragraf, nie? I tego. Ale to jest dokładnie ta sama sytuacja, nie? Tak jak dziecko mówi w piaskownicy, nie? Że o, tu jest ten pojazd, tu jest tam zamek, tu jest rzeka i sobie tam, tam roi w umyśle takie rzeczy. No i to same urojenia są yy, ten, na wyższym poziomie, czyli rodzice, nie? Czyli wy, wy przygłupy, no. Patrzycie w te właśnie paragrafy, przepisy, ten, tu, tu policja lata, potem pilnuje, tu urzędasy tam programują, przewracają i coś tam, to on musi przewalić te tysiące czy miliony tych, tych paragrafów i, i jak wam odpowie, kurwa, taki urzędas, to czytasz i, i o co mu kurwa chodzi, bo wypierdał ten zgodnie z tym paragrafem, a tym podpunkt, a tu, a tam, a tu, a ble, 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 ble. Rozumiecie, do czego zmierzam? Nie? Że to wszystko to jest takie urojenie jak małych dzieci, nie? Jak to, jak to, no prawa tego. To w dupę se to wsadźcie, dokładnie w dupę. Bo to, jak mówię, debile wymyślili dla innych debili. Czyli jeden debil mówi, od dzisiaj nie wolno tego i tego, nie? A ty, debil, a tak debilu, znaczy jaśnie, jaśnie debilu, tak panie debilu, wielki debilu, ja debil mały będę ciebie wysłuchały, nie? Czyli będę słuchał, co ty mówisz, nie? Podczas kiedy prawda jest taka, że każdy zdrowo myślący człowiek, czyli mający równo pod sufitem, jak to mówią, <laughs> akurat po jedenasta minuta, jak powiedziałem, równo pod sufitem, nie? jedenaście do jedenastu, wiem o co chodzi, nie? Polska, a osiemnasty rok, no kojarzyć, kojarzyć te fakty. O, druga pięćdziesiąt trzy, trzynastego sierpnia, no, no właśnie, trzynastego sierpnia. Ile to lat minęło? dziewięć, dziewięć, to będzie ile? czternaście, nie wierzę. dziewięć i czternaście. Ja pierdolę, no czternaście lat dokładnie. Czter... O kur... nie. <laughs> Dlaczego wyję? No bo dostrzegłem znowu czary mary. No bo to jest dokładnie czternasta rocznica, kiedy ja się yy, umarłem i zmartwychwstałem. Za siedem dwunasta, urodzony dwunastego lipca. No widzicie, to wszystko jest kurwa czary mary. trzynastego sierpnia wyjebałem w ten ciągnik słynny, nie? czternaście lat temu. czternaście lat pracowałem w lasach państwowych, o, czy, o czym właśnie mówią Wedy słowiańskie, że strażnik pierwotnego ognia, czyli ten, można powiedzieć, stwórca, będzie nauczał przez czternaście lat wielkiego kapłana lasu. No, czyli to, no jam ci to, no. Byłem nauczany właśnie przez czternaście lat w lesie, gdyż tam w lesie pokazane mi zostało, no jak to powiedzieć, jasno jak słońce, jak działa ten świat, nie? Jakie są układy, kto kogo dyma, kto jest jakąś świnią, kto jest człowiekiem, no wiecie, no kanalią, szują. Wszystko to mi zostało pokazane na dłoni. To był czas nauki, ja byłem wtedy, oczywiście, no byłem taki, yy, można powiedzieć, głupi, no głupi, głupi. Yy. No człowiek całe życie mądrzeje, no więc każdy jest głupi, nie? Znaczy, prawda jest taka, że każdy z was, z nas jest jednocześnie i mądry, i głupi, nie? Mądry w, w tym, co już wie, nie? Czyli wie, że dziecko na przykład się uczy, nie? Cały czas mądrzeje, nie? Bo jak jest głupie, no to łapie gorący kartofel, czy wkłada łapę do ogniska, bo, bo jest głupie, nie? Ale się już uczy. A, i potem już wie, że do ogniska nie, gorącego nie bierzemy, nożem nie ciachamy, nie przewracamy się, nie uderzamy i tak dalej, i tak dalej, do wody. I no, no uczy. Cały czas się uczy, nie? Czyli yy, można powiedzieć, że jesteśmy cały czas jakby do przodu posuwając się, to yy, jakby uciekamy przed głupotą, nie? I idziemy ku mądrości, uciekając przed głupotą. No właśnie, tak jak głupota to jest jak, jak stado goniących nas psów, no, wściekłych, no i my uciekamy w kierunku mądrości. I to jest właśnie kwintesencja życia, cel, istota, sedno, to jest właśnie to dążenie do mądrości, szukanie mądrości. No, nabywanie mądrości może tak, nie? Czyli nauka, nauka, bo trzeba się uczyć, nie? No bo się uczymy, no, no, no mądrość, zdobywanie mądrości to jest nauczanie się, nie? No bo się uczymy, nie? Uczymy, że tego nie wolno, albo tak jest źle, a tak jest dobrze, nie? I te negatywy odrzucamy, odrzucamy, nie? Tak jak, tak jak mówiłem, że każda rzecz ma plus, minus, nie? To minusy odrzucamy, idziemy. Cała ta kwintesencja tych, tych, tych Kasjopejan y, zmierza do tego, Że każą się uczyć właśnie, że wiedza, wiedza. Jedyne, co wam potrzebne jest, to wiedza. No, już to mówiłem, na czym to polega, nie? Bo jak masz wiedzę, to jakby jesteś, im więcej masz wiedzy, tym jesteś bardziej bezpieczny, nie? Jest ci wygodniej, czujesz się, no taki, można powiedzieć, bezpieczny, no. Taki błogi nastrój, bo, bo nic cię nie przeraża, ze wszystkim dajesz sobie radę, nie? No weźmy, nadchodzi zima, nie? Jeżeli jesteś mądry, to wiesz, że teraz jest ciepło, fajnie, nie? To można leżeć. Głupiec będzie leżał i się bawił. <laughs> Fajnie. <laughs> Zauważcie, że właśnie świat się zachowuje, tak, tak ogólnie patrząc, nie? Jak taki debil właśnie, taki ha, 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 bawmy się, ha, ha, jedźmy tu, ha, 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 ha. A tu kurwa jest, yy, przychodzi zima, czyli tak jak ta kobieta i mówi, nie? Że to się wszystko zawali, nie? Yy, to tak jak lato, nie? Jest ciepło, jest fajnie o, i błogo leżymy, nie? Nie myślimy, że to za chwilę się zawali, że nie będzie lata. Przyjdzie zima. Yy. Tak samo jak dzień, nie? O, fajnie, widać wszystko, ha, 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 ha. Ale potem przychodzi wieczór, noc i co wtedy? No i robi się strasznie wtedy, no. Tak, tak samo jak wojna, zauważcie, nie? O, pokój, a, ha, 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 bawmy się, ha, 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 ha. Nikt nie myśli o wojnie, nie? A nagle, tak jak weźcie Ukraińcy, nie? Nagle przyszła wojna. A, ale symptomy były, nie? Bo tak jak są symptomy nadchodzącej zimy, nocy, no wszystkiego, nie? Wszystkiego zła i jak ktoś jest właśnie mądry, to widzi. No, no Biblia mówi, nie? Że yy, przyjście Pana jakoś tam, to poznacie potem tak jak nadchodzi wiosna, nie? Że pączki pęcznieją, a to idzie wiosna, nie? No i, i tak jest z tym, ze wszystkim, czyli yy, nic nie dzieje się nagle, nie? Powiecie, nie jak, no katastrofa jakaś. No tak, ale yy, każda kata- każdą katastrofę, no wystarczy prześledźcie to w filmach, w tym pokazują różne, o teraz jest taki cykl wielkiej katastrofy, nie? To tam zawsze było, że to tak narasta z czasem, coś tam robią, jakiś most, o. I z każdym dniem to, to wszystko zmierza do katastrofy. Tylko są lekceważone symptomy, objawy, że uwaga, bo będzie katastrofa. Taki spektakularny most się zawalił. O, tam sto jedenaście samochodów runęło gdzieś w Ameryce. Jak nożem odciął między dwoma tymi, tymi filarami przęsło i na nim sto jedenaście samochodów i to normalnie jebnęło nagle obcięte te przy tych filarach i jebnęło to wszystko do rzeki z tymi ludźmi, z samochodami. Zginęło tam niedużo, bo trzynaście osób tylko, no, no ale I to było tak samo we Włoszech, o parę lat temu też taki wiadukt, no. Ale symptomy były, tylko zostały zlekceważone. To tak jak ta właśnie nadchodząca zima, że noce coraz chłodniejsze, dzień coraz krótszy, no to wiemy, że jeszcze trochę i kurwa przyjdzie mróz. A, a tu lato, no ciepełko, bawimy się, <laughs> ha, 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 nie ma żadnej zimy. No i trzeba co? No znaleźć jakieś przytulne miejsce do przezimowania, opał zgromadzić i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ktoś się kurwa bawi cały czas i myśli, że lato będzie wieczne, no, a zresztą weźcie życie, nie? No. Są takie bawidamki, co się bawią całe życie, a mają w dupie, potem nie myślą nic, a potem przychodzi starość, a choroby, no, a tu nie ma pieniążków, nie ma, nie wiem, drugiego człowieka, żeby się zajął. Zostajesz sam jak palec, bez, bez tego, bez emerytury, bo, bo się bawiłeś całe życie, nie chciało ci się robić i tak dalej, i tak dalej i zostajesz na tak zwanym lodzie. No, no właśnie, na lodzie. Wiecie, co Eskimosi robią? No właśnie kończą na lodzie. No przynajmniej kiedyś tak kończyli. Jak już był stary Eskimos i czuł, że już ma dosyć, już jest w ogóle do niczego, szedł na lód, nie? No po co? No albo się lód zawalił i się topił, albo go tam niedźwiedź zjadał. No, mieli przynajmniej, że tak powiem, jaja czy honor i tak robili, nie? A dlaczego wy tego nie robicie? <laughs> Haha, no właśnie. Także jak widzicie, nabywanie mądrości to jest nasz jedyny, główny, zasadniczy, podstawowy i najważniejszy cel. Nabywać mądrości, czyli uczyć się, wsadzać nos wszędzie, zdobywać wiedzę i dzięki temu czuć się bezpiecznym, zabezpieczonym, błogostan. To jest właśnie raj. Zdobycie szczytów, że tak powiem, mądrości to jest właśnie raj. No. To nazywamy rajem, nie? No właśnie. I ci, którzy